Kaczuszka postanowiła skraść kadr swojemu rodzeństwu i stać się gwiazdą internetu. Jak widać, pragnienie zdobycia sławy nie dotyczy tylko ludzi, także zwierzęta lubią być zauważone. Ta mała kaczuszka wręcz uwielbia być w centrum uwagi. Kaczuszka zdecydowała się zostać modelką i trzeba przyznać, że ma spore szanse na odniesienie sukcesu. Chyba mało kto jest w stanie oprzeć się temu słodkiemu maluchowi. Fotogeniczności pozazdrościć jej może większość z nas, do tego widać, że zdjęcia z zaskoczenia nie są jej straszne. Mała kaczuszka nie należy do wstydliwych zwierzątek chowających się przed wścibskimi obserwatorami. Chętnie stanęła przed obiektywem fotografa. Widać, że charyzmy, w przeciwieństwie do skromnego rodzeństwa w tle, jej nie brakuje. Jest naprawdę wyjątkowym słodziakiem. Źródło: Twitter aipillar.